Drodzy Państwo, zobaczymy za chwileczkę, ja pierwszy raz będę oglądał, może oglądaliście wczoraj na pokazie Xboxowym, na żywo. Prezentacja Dooma, The Dark Ages. Tutaj na Developer Direct 2025, czyli pierwszym w tym roku od Xboxa, zaprezentowano kilka tytułów różnych tam twórców gier. No i w tym było także, moi drodzy, od Dooma, znaczy twórcy ID Software, czyli od Dooma pokazali i trailer i, moi drodzy, pokazali także gameplay. Znaczy, no zobaczmy sobie, lecimy, bo ja nie oglądałem tego na żywo. Oho. Kurde, taka tarcza. No i muzyczka musi być doomowa. Zawsze jak Dooma słucham muzyki, to mam wrażenie, jakby Rammstein tam zrobił muzykę. Takie dziwne te smoki trochę, ale dobra, nie zatrzymuję.
Engines online.
No. Ogromne jakieś takie mechy, do których się wchodzi. Ty, pokaż, a co tutaj? Czy oni tutaj coś zaprezentują czy ciekawego?
Game yet.
Moment, moment. To tutaj opowiadałem o historii.
It is an honor to work on this game, to carry on its tradition of creating all-out, groundbreaking levels of fun.
So now, we're excited to share with you a look at our most ambitious game yet. This is Doom the
Jezu, ja to uwielbiam. Znaczy, faktycznie może być tak, że te tytuły, o których oni mówią, że to jest najbardziej ambitny projekt, najlepsza gra, jaką zrobiliśmy. Tylko, po pierwsze, dziwne by było, gdyby jednak tak nie gadali. No bo jednak jakby mówili, że może to nie jest najlepsza gra, jaką zrobiliśmy, ale wam się spodoba, no to brzmi, jakby zrobili słabą grę. Więc w sumie muszą zawsze powiedzieć, że każda z tych gier jest ich najlepszą grą. Ale w przypadku takich osób, które faktycznie mogą tak twierdzić, jest to uzasadnione, że to jest dobra gra i jest to, może jest ich najlepsza gra, no to spoko, ale jak się słucha tego od takich wydawców gier, jak słucha się tego na przykład od ludzi, którzy stali za stworzeniem kolejnej Fify, kolejnych NBA-ów, albo pana Todda Howarda, który wychodzi i mówi, że to będzie najlepsza gra, jaka była, i potem okazuje się wtopą, a potem najlepsza, jaka była, a potem, że wtopą, no to się tego źle słucha, nie?
Dark Ages.
That was so stupid I mouthed the words.
Lubię ten motyw.
O Jezu, ale to jest dobry soundtrack. Muzyka w Doomie to jest
In Doom the Dark Ages, you will feel like the superweapon in the center of a medieval war against hell.
połowa zabawy.
Set in a cinematic sci-fi fantasy world full of locations to explore, powerful weapons to unlock, and enemies to conquer. This is a prequel to Doom 2016.
A, czyli to jest prequel. Ale wiecie co, jeśli chodzi o takie strzelanki, to ja nigdy nie przepadałem za Quake'ami i Doomami, chociaż w nie grałem, bo mnie nie kręciły futurystyczne, wymyślone, nieistniejące bronie. To znaczy mnie tylko takie jak już, to takie prawdziwe bronie, nowoczesne albo drugowojenne, jeśli chodzi o strzelanki, nie? Nie umiałem się jakoś utożsamić i wkręcić w to, że jest jakaś wielka wyrzutnia rakiet. Oczywiście to sprawiało fun, że jak się grało po sieci z kumplami, ale nie było to moim wyznacznikiem, że nie jarały mnie takie gry, nie patrzyłem przez te gry przez pryzmat, o Boże, to będzie dobra gra, bo jest wielka broń z czterema lufami, nie? To nigdy nie było najważniejszą rzeczą.
Between enemy projectiles and player movement speed that makes strafing to aim viable again, just like in the classic Doom games.
No ale w Doomie, moi drodzy, sposób zaprogramowania strzelania, poruszania się postaci, feeling tej broni, to jest coś, co potrafią robić perfekcyjnie.
But it's not all about nostalgia. Innovation is the goal, always. And so for Doom the Dark Ages, it's an all-new world with new tools and new mechanics to master.
Chociaż nie jestem pewny, czy wszystkie Doomy, czy o wszystkich Doomach tak można powiedzieć, bo nie jestem graczem wszystkich tych tytułów.
Let me introduce you to the shields. Block,
Na pewno były tytuły, gdzie ludzie będą hejtować, że niektóre Doomy były gorsze, nie?
throw, parry, deflect, all from one input. It's contextual, tons of depth on a single button press.
Ta tarcza, moi drodzy, która wraca, ona się wrzyna w demona, ucina łeb.
You know, we want every Doom game to stand on its own as a unique experience.
To może być ciekawe.
So in 2016, we
Czy to jest pierwszy raz, kiedy taką tarczę zastosowano w Doomie jako broń? Czy było już coś takiego wcześniej?
asked you to run and gun. In Doom Eternal, it was jump and shoot. And in Doom the Dark Ages, you're gonna stand and fight.
Chyba pierwszy, nie? Fajne, moim zdaniem fajne, to... Bo może będą ludzie, którzy będą hejtować, że o Boże, jak to takie coś, ale czemu?
And the Shield Saw will give you the strength to go head-to-head with some of the biggest, baddest demons we've ever created at id.
Zajebiście moim zdaniem pasuje też tak wizualnie nawet pod ten build tej postaci, że prawą ręką strzela, a lewą ma tarczę.
But that's not all, because if you're gonna stand and fight, then you got to have something to follow up that pinpoint parry with.
To może doda też walkę taką bardziej soulsową, nie? Czyli wymuszenie na graczu odpowiedniego sparowania.
How about an iron flail? Or maybe an electrified gauntlet? Or even a doom spiked mace. That's right, we have three melee options that are part of a melee system, all on one input, complete with combos and upgrades, and it's totally awesome.
Nie wszystko musi być soulsowe, ale mówię, no to patrz. Bo jakie miałeś w Doomach do tej pory movementy podczas walki z bossem?
And you can finish off the demons now with an all-new, unsynced, completely in the player's control glory kill system.
Unikanie jego pocisków, skakanie i strzelanie, a teraz dojdzie ci jeszcze parowanie.
From any angle, in and out, as you see fit.
Blokowanie.
Feels amazing. You'll feel unstoppable.
Smashing your way through the horde with total freedom.
Czy grałeś w Eternal?
And that seems like a ton, but that's just two inputs.
No ale to się pytam. Czy były w Doomach taka mechanika, że podczas walki musiałeś parować tarczą na przykład?
We got one more really important button that we haven't talked about.
Czy raczej musiałeś unik zrobić? Miecz miałem, okej, miecz miałem w Eternalu.
That's right, we've saved the best for last. Doom has and always will be all about the guns, and Dark Ages has some of the most ridiculously powerful weapons that we've ever created.
Ale jakie flagi?
Mean,
Holidays.
ancient, brutal torture machines built to butcher, impale, and shred the minions of hell with.
Ty pomyliłeś grę Wolfensteina z Doomem, czy jak?
Only in Doom, that's the mission statement for the design of these never-before-seen, insanely fun to use tools of mayhem that only the Slayer has the power to wield.
Kurde, wygląda na fajną zabawę. To jest jakaś broń, ona już była, nie? Taka ta mielarka jakby. Kurde, ładnie wyglądają te bronie, tak potężnie.
So let's take a look at some extended gameplay footage and see how these medieval mechanics synergize with the enemies and the environments to form the new combat loop for Doom the Dark Ages.
Abram, za chwileczkę, jak zobaczymy do końca, to przypomnij to za 5 minut, dobra? Nie wiem, co to u góry jest, taki wskaźnik. Skąd idą obrażenia? To jest GPS, czy co? O, czekaj, co ta tarcza ma? Hak? Na linię jest? Czy teleport to jest? Ale bydlaki. Ale to ładnie wygląda ta animacja, jak on tak wkręca się w ciało tego demona.
And under the hood, for the first time in an id game, we've made our combat more approachable and flexible than ever before, with a new difficulty system and sliders that will allow players to tune the speed and challenge of the game to whatever fits them best. You can slow things down or speed them up.
A.
It's a Doom for all Slayers.
O kurde.
And the gameplay doesn't end with just the Slayer.
Czyli można sobie prędkość rozgrywki w ogóle ustawić.
We finally have for you, you've been waiting for two games now, to get in and pilot your very own 30-story Atlas, which is a mech.
Jak ci się podoba. Trochę jak w starych grach po prostu. Gdzie tym sobie właśnie definiowałeś, czy jest prosto, czy jest ciężko.
It's the size of a building. It's powerful. And you can beat giant chain-sized demons to death with your gauntleted fist.
Ustawiałeś sobie jak w RTS-ach różnych, nie? Szybkość rozgrywki 100%, 200%.
And if that wasn't enough, we also have for you your very own fire-breathing, Gatling gun-toting cybernetic dragon.
To jest dobre dla ludzi z niepełnosprawnością?
Neither of these are one-and-done features either. They have a full suite of abilities and even mini-bosses.
No ja myślę, że może nawet nie z niepełnosprawnością, ale ogólnie dla ludzi, którzy mają problem przy niektórych wykonywaniu jakichś rzeczy związanych z grami, ale chcieliby pograć.
The spectacle is epic. The power fantasy is unlike anything we've made at id, and the combat systems behind these features are deep and tons of fun. And as cool as all that is, we know that fans Of single-player action games expect more than just great combat to pull them through the experience. So we're excited to share with you not just the gunplay, but the world of Doom: The Dark Ages.
Powtórzę wczorajszy komentarz, ale kocham te gierki, które fabułę opowiada się mechanikę, a nie nogami.
Your hero's journey will take you to the far reaches of the Doom universe. Mysterious worlds from the Slayer's past, dark forests, dungeons, ancient hellscapes, battlefields, and worlds beyond.
Spoko.
And through exploration, you'll be unlocking new abilities and godlike powers every step of the way.
Nie no, na pewno to wygląda na grę, którą na pewno będę chciał na live'ie pograć.
Now armed with your trusty shield saw, you're going to cut, leap, and smash your way through environments full of secrets and treasures.
Tylko ja mam problem z takimi grami, żeby je przejść do końca, jeśli chodzi o strzelanki takie jak Doom. Bo ja takie gry do końca to jak jest taka gra stricte fabularna, taka, że ja widzę to, jak się przesuwam, nie?
There's always something new waiting to be discovered or destroyed. Now let's take a closer look at just one of the many missions you'll experience in Doom: The Dark Ages.
Po tej linii. A taka gra, gdzie po prostu każda misja, każda mapa wygląda podobnie, bo chodzi o to, żeby wyrżnąć przeciwników.
In this level, you will meet the enemy at the gates and save a city from certain destruction.
No tak średnio.
Explore the medieval battlefield outside the castle walls, seeking out targets and enemy formations along the way to engage with as you see fit, with any gun you choose.
Chyba że będzie. Bo te gry tak wyglądają, jakby one nie były wyzwaniem, nie?
Explore what is the largest play space ever in a Doom game, discovering secret caves and dungeon-like mines in search of vital resources.
W sensie, że to jest takie oczywiste, że ty ich wszystkich wyrżniesz. Trochę jak w jakimś Serious Samie. Ich tysiące, ty sam, ale ty i tak masz potężną broń. Ale po prawdzie to tak w ogóle nie jest, nie? Bo jak ktoś grał w te ostatnie Doomy, to wie, że to nie jest takie hop siup.
You control the pace of the game, where you go, who you fight,
To nie jest takie oczywiste, że ty wchodzisz i wszystkich zabijesz na 100%.
and the objectives you pursue.
Tutaj widzę, że jakieś zagadki będą, trochę jak z Portala, jakieś puzzle questy.
It's a Doom sandbox full of war and riches. Once you've broken the enemy assault, head back to the main gates because the battle isn't over yet.
Muzyczka. O!
And the soundtrack to your epic adventures will be composed by the award-winning team at Finishing Move, providing you with a metal soundscape that's loaded with guitars, medieval vibes, and pure adrenaline.
Oczywiście, że tak.
You'll feel like you're expanding the legend of the Slayer with every mission you complete.
No i tak to ma wyglądać. To jest muza.
And speaking of that legend, the story of Doom: The Dark Ages, like everything else in the game, is big. It's a summer blockbuster event with everything on the line, and you are the star of the show. Your power is coveted by your enemies and withheld from your allies.
Ej, ale ona wygląda...
With the Slayer in
Nie no, ona wygląda tak jak Lilith, nie? Z Diablo. To jest demonica czy demon? Nie wiem, ale no wygląda kobieco.
from your allies. With the Slayer imprisoned at the start of our story, the balance of power between good and evil is shifting, and time is running out.
O kurde, ale śmieszny.
It's a new story and the perfect entry point for new players. It's easier to access now as we've taken the narrative out of the codex
Ale wygląda, daje taki vibe, bo on jest w mrożnej krainie jakiejś dziwnej, nie?
To daje vibe takiego jakiegoś God of War'a, że on ma tu tarczę z jakimś z runą, tu jakieś takie futerko z jakiegoś kurwa niedźwiedzia, czy tam nie wiem kogo, nie? <clears throat>
and into the cutscenes, featuring new characters, old allies, and powerful new villains. And for returning players, it leads directly into the Doom 2016 Slayer's Testaments. It's an action story worthy of the Slayer's legend.
Kurde, no prezentuje się naprawdę okej. Pytanie, jak będzie, jak dostaniesz to do siebie na kompa.
We've got 10 years of making modern Doom games together, and we've done better with every game we've made.
The hope with all this, the goal, is to give players an experience.
Dobra, takie ujęcia są żałosne, nie? Że oni udają, bo tak, to, że oni muszą do kamery iść, to wiem. Ale to, że one tu przypadkowo dołączają w tle, idą i niby prowadzą rozmowę jakąś ważną i idą tym korytarzem, to wygląda tak smutno. No patrzcie to, no idą sobie dwóch chłopów i nagle dołączają te baby, patrz.
We've
Pa! No to totalnie przypadkowo idą, nie? I tak wygląda ich praca. I akurat rozmawiałem na temat pracy.
got 10 years of making modern Doom games together, and we've done better with every game we've made.
NPC-ty, no.
The hope with all this, the goal, is to give players an experience that's as fun to play as it was to make, and make something that's good enough to become the best game id has ever made.
Czyli oni w pracy chodzą. W tej pracy chodzi o to, żeby chodzić.
But that is for you to decide. When Doom the Dark Ages releases.
A i teraz tu wszyscy. Woohoo! Typ, co się zesrał o reklamę. Dobra, pan królik, uspokój dupę, no. Przecież to wygląda mega nienaturalnie i ja się dziwię, że ludzie robią takie PR-owe nadal tych wielkich korporacji.
Good enough to become.
Zamiast takie bardziej swojskie, nieudawane. A, no dobra, zapomniałem przecież, bo ja mam jednoosobową działalność gospodarczą, a oni mają spółkę, która pewnie jest na giełdzie. To dobra, przepraszam, zapomniałem, że to się innymi prawami kieruje. Muszą pokazywać inaczej. Dobra, i jakie jest moje zdanie na temat tego Dooma? Wygląda, jakby była to świetna zabawa grać w tą grę. Chętnie sprawdzę, nie obiecuję przejścia całości, ale na pewno będę chciał sprawdzić, jak działa movement, jak się strzela, czy faktycznie te nowe rzeczy, tarcza i tak dalej, czy to fajnie się tym robi, czy to nie pasuje. I to muzyczkę posłuchać, to na pewno, na pewno. Także to akurat jest jedna z tych gier. A ja sobie, moi drodzy, ja sobie nawet zapiszę, że 15 maja wychodzi, mam kalendarzyk, april, april, tak, april, maj. Zapisuję 15 maja Doom. D, U, U, M. Zapisane.